Elo, elo, 320, tutaj Bartek i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Teraz będę grał sobie Ginem, bo mam misję wygraj 15 razy zadyma pod koszem. I chcę to robić i będę miał wtedy 1000 żetonów. I będę miał dwa poziomy. Jeśli to, bo to jest misja tylko na cały, dopóki się sezon nie skończy. Jeśli się skończy, już nie będziecie mieli tej misji. I nie będziecie mieli tych 1000 żetonów. A ja bym chciał, żebyście wbili te 1000 żetonów. Ale wybaczcie mi, bo ja jestem... Nie umiem strzelać tą piłką do kogoś tam słabo coś. Przepraszam was, ja nie umiem tak strzelać. Ja nie umiem też grać Ginem za bardzo. Dobra, bierzemy tą piłkę. Ale mam ulta przez tą Penny. Przez tą B raczej, przepraszam, przez B. Najgorzej. Pokonała Penny. Pięknie. Idźcie, strzelajcie tam się. Strzelaj, Dynamike. Nie, nie. Jest. Wygrana będzie. Bo teraz tak trudno jest na tych małych puszkach, bo nie umiem strzelać. Dobra, pierwsza wygrana. Nie grałem na początku w to, bo chciałem poczekać na nagranie odcinka. A jak był ten challenge z ten Omega Boxa, że to wygrałem 10 winów.
Gotta do everything myself. Gotta secure the bag.
I teraz może będę grał Penem. I teraz właśnie mi przyszło powiadomienie, bo mój kolega Karol nagrał odcinek z tego, jak robi misję i będzie otwierał jakieś dwie skrzynki. A przepraszam za to powiadomienie. To było przez przypadek, bo on teraz nagrał ten odcinek. Nie wiem, jaki odcinek nagrał. Z Brawla. Z Brawl Starsy chyba nagrał. No to na pewno z Brawl Starsa, jak to napisał tam, że... No to na pewno z Brawl Starsa. Musi tam strzelić. Ja to nie umiem strzelać ten. Kurczę. Przepraszam bardzo, że wyszłam. No to było przez przypadek. To jeszcze przegram pewnie, bo oni mają dwa punkty. Ten Frank nie strzela. Frank, stunuj ich wszystkich. Najgorzej. W basketballu mi niedobrze grać. Przepraszam was za tą reklamę. Tak muszę się to czasami. Wiem, że znowu wrzucam do tego kosza. Przepraszam was za to. Jeśli ktoś chce ze mną zagrać, to niech dołącza do mojego klanu Gang Kolegów. Przyjmujemy od 0 pucharków.
Niech ktoś dołączy, jak będzie chciał. Nie namawiam, ale zachęcam. Jeśli ktoś będzie chciał zagrać, to bardzo chętnie. Niech pięknie. Fajnie. Pięknie będzie czwarty punkt. Nie, piąty, to było za trzy punkty. Może za trzy punkty zdobędę. Kurczę, szkoda. Jest, za dwa punkty zdobywam. Strzelaj, Nita, strzelaj! Fajnie będzie jeszcze dziewiąty punkt. Nie, nie trafiaj! Nie trafiaj, piłko! Niepotrzebnie ten. Eko. Pozbyć się tego ulta. Siemano, tutaj Bartek. Tak sobie po prostu mówię. Nie wiem, co robić. Fajnie, bo przeżyłem. I też już zdechnę. Strzelaj, Nita! Nie strzeliłem. Siemano, niedługo będę kończył już ten filmik. Ale na pewno będzie jutro o 15. Więc spodziewajcie się go. Teraz wykonam misję Penny. I mój kolega już przestał grać. Dobra.
Przepraszam bardzo te lagi. Teraz będę wykonywał misję, żeby wygrać Belle na duo.
Time to turn and burn.
Za jakieś, jak skończę tę misję 3, to będę, za te dwie misje skończę, to będę już kończył film.
Time to turn and burn.
Bo nie chce mi się już tego nagrywać, bo mam no inne sprawy ważne. No to więc, ale na pewno będzie jutro odcinek, więc
Hey, I got a job to do.
no na pewno się go spodziewajcie.
Hey, I got a job to do. You got me. This time.
Mike. Daj na Majku, ty baranie.
My fizzle is ready to find you.
No i mi został. Tu Belle mam z karnetu. Sobota tylko w piątek. Live będzie w piątek.
You messed with the wrong mom.
Więc spodziewajcie się.
I'm gonna find you.
I będzie o 17.
Turning up the heat. Hey, I got a job to do. Time to collect.
Time to collect. Pamiętajcie, odcinek będzie jutro, a jutro odcinek będzie o 15:30.
Oh, so you think you're tough, huh?
Więc się go spodziewajcie. Super, wygraliśmy. Teraz będzie kolejne jeszcze dwie gry.
Gotta secure the bag.
I na pewno za chwilę będę musiał kończyć. 15 minut będzie tak trwał. 16, nie wiem.
Time to turn and burn.
Dobra, jeszcze dwie miejsca. Nie dwie miejsca, tylko dwie gry. I ten fajny, fajny Darryl co mam. Po prostu, żeby kogoś trafić. Jest, trafiłem.
Show some respect.
Jeszcze dwie pociski zostały.
Turbo time! Bang.
Bang, bang.
Głowa najgłupsza. Kto ją w ogóle wymyślił? A też będzie od skupywania ofert.
Oh, so you think you're tough, huh?
Muszę uciekać.
That's why they call me the Golden Arm.